Witajcie kochani na moim kanale KociaraMróczka, po tej stronie Agnieszka, witajcie. Dziś przychodzę do Was z naleśnikami racuszkami. A żeby te naleśniki racuszki zrobić, potrzebne są następujące produkty. Kasza manna, kefir, cukier, proszek do pieczenia, można dać też i sodę, ale ja proszek do pieczenia, jabłka, jajka, sól, olej, patelka jak zwykle. A więc do naszego garczy, garka wsypujemy czterysta, czterysta gram kaszy manny. Więc to jest cała paczka. Fajnie, wsypujemy. Do tego trzysta mililitrów kefiru. Mam kefir naturalny. To będzie gdzieś, moim zdaniem, yy, półtorej szklanki. Tu mam jedną szklankę i jest półtorej szklanki. Wymieszamy. Jeszcze trochę doleję. O. Ładnie wymieszamy. Tak. Do tego damy dwa jajka. Jedno jajko rozbiło mi się.
I drugie jajeczko. Tak. Szczypta soli. Ja daję sól kłodawską. Tak. Dwa gramy. Łyżka proszku do pieczenia. Tak. Dwie łyżki cukru, trzy. O. I to teraz ładnie wymieszamy. Mamy wymieszane wszystko. I na to miejsce dodamy dwa jabłka pokrojone w kostkę. Ja jeszcze obieram z tej prostej przyczyny, że jabłka to są kupne, nie moje. No i teraz to razem wymieszamy. Tak. Mamy wymieszane, więc teraz będziemy to smażyć. A więc teraz będziemy to smażyć. Mam tu patelkę. Na, do tej patelki leję olej kujawski z pierwszego tłoczenia. Dość trochę więcej. I będziemy smażyć. Au.
Niech się trochę rozgrzeje i będziemy do dzieła. No i nasza patelka się przygrzała. To teraz robimy nasze, pieczemy. Jeden, drugi placuszek, trzeci i czwarty. Wymieszamy jeszcze. Tak. I teraz to się niech smaży nam. Przykładamy na drugą stronę nasze placuszki. To mówię na to placuszki. Ach, nie udało się dobrze przewrócić mi.
Wykładamy. Ja tu naszykowałam ręczniczek do odsączenia. O! Jedną partię mamy upieczone. Teraz robimy drugą partię. Drugi, trzeci i czwarty. No. Niech się to teraz ładnie piecze. Mamy tu już trzecią partię. Tu jest pierwsza, druga się odsącza, tu już jest pierwsza, tu jest druga. Trochę mi się podpaliło tak z tego, ale lubię takie. A tu już trzecią pieczemy. I jeszcze jest tyle ciasta. Na dwa razy albo na raz. Trzecią partię przewróciłam. I teraz naszą trzecią partię wykładamy. I będziemy wkładać czwartą. Takie resztki powyciągamy. Dolejemy oleju i kładziemy naszą czwartą.
I chyba zdaje się, że tylko cztery porcje. Ostatnie cztery porcje. Wyciągamy ostatnią partię naszych racuszków, naleśników z jabłuszkiem. A tu mam jeszcze trochę. A to jest. Tyle nam wyszło tego. Cztery porcje racuszków. Tyle mi wyszło z mojego przepisu naleśników racuszków z jabłkami. Można je podawać same, z kakałem, z czekoladą, z kawoinką lub z kawą, jak ktoś woli. Można też te racuszki wziąć z powidłami śliwkowymi. Mm, przepyszne. Lub posypać cukrem pudrem. I jak ktoś woli. Ja lubię w trzech wersjach. Zjeść same, z powidłami śliwkowymi bądź z cukrem pudrem. I to jest to wszystko. A przepis to jest czterysta gram kaszy manny, trzysta mililitrów kefiru, dwa jajka, dwa gramy soli, pięć gram proszku do pieczenia i trzydzieści gram cukru. Mieszamy to wszystko, później dodajemy dwa jabłka pokrojone w kostkę, wymieszamy i smażymy na patelce na oleju. Zapraszam! Na pewno będziecie chcieli spróbować. Są naprawdę przepyszne. Mmm, smaczne. Smacznego wszystkim i do zobaczenia do następnego razu. Pa!